Cześć wszystkim. Kupiłem parę roślin do akwarium, bo niestety zauważyłem, że krasnale zaczęły się super rozwijać.
Zanim zaczniesz
Nie mam żadnej kosiarki. Glonojady się obijają. Nie chce im się jeść. Siedzą w jednym miejscu. Pochowały się gdzieś. Kirysy trochę buszują, no ale one też nie będą glonów, glonów wpieprzać. Ampularie
Jeszcze jeśli masz nie
no śmigają sobie, ale te też tych krasnali nie chcą za bardzo. Nie chcą, czy, czy nie nadążają.
masz dla nas wszystko, zwłaszcza dla mnie. Więcej
A tu wam teraz powiem, jakie rośliny dokupiłem, jakie mi się tutaj zaczynają rozmnażać. Co i jak. Ta tajemnicza roślina, kiedyś w poprzednich filmach dostałem od kumpla, nie wiedziałem jak się nazywa. Kumpel też tak samo nie wiedział. A to już się okazało, jest kryptokoryna. Od tamtego czasu poszła dość sporo, bo miała jeden liść, teraz już widzicie. Cztery są, piąty idzie w górę. Bakopa fajnie rośnie. Tam z tyłu na korzeniu, no Daniow jeszcze się tu teraz pakuje teraz. Na korzeniu jest mikrozorium. I o dziwo, za friko ją dostałem, to mikrozorium. Zobaczymy, jak będzie rosło. Razem, nie wiem, czy to będzie widać.
Ziemia jest wiele
O, może tam taka żabienica jest w rogu, Amazonka. Marnie ona wygląda. Ale ja jestem taki, że daję szansę. Nie, że od razu wywalam. Ona była kupiona, to już też tak trochę marnie wyglądała.
Nie chcę zostać młynarzem.
I daję szansę, bo widzę, że puszcza kilkanaście liści młodych. Także liczę, że za jakieś parę dni te stare liście po prostu obetnę, a te nowe, młode dadzą życie jak gdyby tej roślinie. Ta roślina,
Też żebym został młynarzem.
te mamy listki, wąkrotka, jak mówiłem, kiedyś miała iść out z tego akwarium, ale że dodałem do oświetlenia te ledy, diody w paskach trzydzieści pięć dwadzieścia osiem i oświetlenie naprawdę teraz jest spore. Wzięła się zarośnięcie. Stare liście niemalże wszystkie już obumarły i odpadły, a tu widać nowe.
Puściła i puszcza następne.
Jest lepiej.
Korzonków sporo i rośnie.
Lepiej się nie poddam. Mam nadzieję, że narodziny
Ta fajna żabienica, taka brązowe czy w czerwone paćki. Obok puszcza następna, młoda. I to zwykły żwirek. Żadnej ziemi ogrodowej. Chociaż jak Tramal czy Mokre Łapska mu w swoich filmach mówią, ziemia ogrodowa jest najlepsza i nie będę się z nimi kłócił, pewnie i tak. Może kiedyś, jak będę restart robił, może i ja zrobię też na ziemi ogrodowej i będę miał porównanie, jak rośliny rosną na ziemi ogrodowej, a jak na zwykłym żwirku. No. Tutaj jeszcze mam takie niższe kryptokoryny. Kiedyś jeszcze tam w poprzednich filmach wspominałem o moim lotosie. Kupiłem bulwę i był jeden liść. Teraz proszę. Piękne liście. Tu widać może ze trzy tylko, ale tam niżej widzę jeszcze było chyba z, z kilka liści. No i puścił liście takie na wodzie.
Czułego. Twoja żona zmarła.
Zaraz wam pokażę, jak one tu wyglądają. O, ledy się odbijają. O, tu są dwa.
Dzięki zmienił naszą rodzinę.
Tu jest jeden.
Nie
Z tyłu pizja się rozmnaża. Dość ładnie.
będzie inaczej.
Nie wiem czemu ta trawka koło, co tam za ampulario jest, miała być jako trawniczek, a ona tak jakby powiedzieć krasnorostami lepiej obrasta, jak sama rośnie.
Przyjaciele. A ty
Ta kryptokoryna z tyłu, ta duża, puszcza coraz lepiej liście. Na nią nie mam co narzekać. Ten tam liść u góry, taki jest oberwany, bo nie uwierzycie, krasnale miały przynajmniej po cztery centymetry długości. Takie duże krasnale. Normalnie jestem chyba utalentowanym hodowcą krasnali.
To ja mówię.
No mówię, kosiarka jedna by się przydała, to by te krasnale przytępiła trochę. Ale to się da załatwić. Węgla w płynie daję.
To wielki dzień, drodzy przyjaciele.
Przynajmniej dwa razy tyle, co producent zale- zaleca, żeby właśnie chciałem stępić te krasnale, ale
Zostawiły nam Czeka wuja Bernarda.
nareszcie, no nareszcie, no nie wiem jak to powiedzieć, udało mi się zatrzymać ich rozwój. Są, nie mówię, że nie, są, ale już nie rosną.
I
Tak jakby powiedzieć, ich zastopowałem. Nie rozwijają się na tym całym akwarium już. Widzę, że tak labao, jak to powiedzieć, też jest z rodziny kosiarek. Trochę tam na tych liściach, no ale on to, to, to jest niespecjalnie jego, jakby to powiedzieć, pokarm taki, żeby lubiał to. Ale widzę, że tak coś podobnie jak do kosiarek te liście pędzluje. No, on tam sobie na tej trawce siedzi.
Kiedy byłem mały, moja mama tak mnie
Nie, nie mogę narzekać. Rośliny rosną. Nie możesz tak szybko, jakbym chciał, ale rosną. Lotos tutaj o, następny, czwarty liść już idzie.
Dzieci potrzebują.
Ciągnie do lustra wody. Taki liść od wypuszczenia ze żwirku do całkowitego się rozwinięcia na powierzchni to jest kwestia trzech dni. Takie tempo ma. Sam się dziwiłem, myślałem, że no co jest grane, że tak szybko rosną.
Muszą mieć
Ale naprawdę, takie tempo ma. Lotosik. Teraz jeszcze będę musiał niedługo nie tylko lotosowi, ale innym roślinom kulki gliniane powpychać. A przy okazji, jak lotosowi kulki powpycham, uszkodzę mu trochę korzenie, to i będzie więcej puszczał młodych liści, a może i młode rośliny się pojawią. Pojawią. Z tego, co wyczytałem w internecie, lotosowi tak trzeba robić, żeby ładniej się rozrastał, nie? Przydałoby się jeszcze jakaś roślina taka, co by wchłaniała
Bronimy naszych interesów. Nie zajmujemy.
więcej tych szkodliwych związków
Chyba żeby masz.
dla ryb, a pożyteczne dla, dla roślin. No ale zobaczymy.
To byśmy trafili prosto do piekła.
W każdym razie trochę gęściej się zrobiło w tym akwarium.
Nie pójdzie do raju.
Trochę się więcej rośliny rozrosły. Dokupiłem właśnie, jak mówiłem wam, rośliny. Nie jest może super, woda jest przeźroczysta, ale niedługo będę musiał węgiel, węgiel aktywny wywalić, wywalić z filtra. No bo
Niepotrzebnie słucham
przedtem miałem bursztynową, ale to tak ciemną, ciemny bursztyn wodę i trochę stęchlizną mi śmierdziała.
Ale to wszystko więcej.
A węgiel zrobił to właśnie, że jest niemalże przeźroczysta woda i nie śmierdzi. No i szkodliwe związki trochę wchłania, nie?
No i uważam, że akwarium na razie jest w miarę. No jestem ciekaw tego mikrozorium na tym korzeniu.
Otrzymałem wniosek.
Jak ono u mnie się przyjmie.
Kogo to
Jak będzie rosło.
Kto tu rządzi? Dean i Domenico. Jest nie.
Dzięki za uwagę.
Trzeba się go pozbyć.
Niebawem może wstawimy następny film.
Na wiele sposób.
Cześć. Na razie.
Przywołanie do porządku Mancini.